Pora na kolejny kamperowo-przeróbkowy film. Zostało nam jeszcze kilka drobnych rzeczy do zrobienia. Nie są to jakieś nie wiadomo jakie rzeczy, ale jednak chcemy je zrobić przed wyjazdem. Na pierwszy rzut pójdzie modernizacja lodówki. Jak wiecie, już robiliśmy to kilka razy. Udało nam się reanimować lodówkę, która bardzo źle chłodziła, a teraz sprawuje się dobrze. I dzisiaj ma Marek pomysł, jak jeszcze ją udoskonalić, także zaraz Wam powie, o co chodzi.
A więc tak, bierzemy się za lodóweczkę. W lodóweczce w tamtym roku wymieniłem, znaczy wymieniłem, dodałem dodatkowo trzy wentylatorki, które włączają się pod wpływem termoregulatora, który sobie ustawiam dowolnie. Pokażę Wam, jak to wszystko wygląda. Blat już sobie wcześniej odkręciłem, żeby mieć z głowy. Tu jest patent, tutaj. Tu, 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 tu. To zakładaliśmy w tamtym roku. Tutaj sobie ustawiasz temperaturę, to są Fahrenheity i ten. I sobie zmieniasz, no czekaj, o, trzydzieści cztery. Zaraz zobaczymy, pokażę, bo jest teraz niby szesnaście, pokazuje, że jest w lodówce, nie? O. Jeżeli ustawię sobie temperaturę taką, jaką chcę zadaną, będzie tu za gorąco na górze, czujnik jest tutaj. Wentylatorki wtedy się włączają. Tak? Nie chodzą, nie pobierają prądu, nie tracą nam, nie wytracają nam akumulatorów, więc to jest taki patent, nie? To kupiłem na O L X-ie, ale wiem, że na Allegro też takie były. To jest wyłącznik, włącznik z termoregulatorem. No i mówię, temperaturę sobie ustawia się, tu są Fahrenheity, poczekaj, jak to się... O, zaczyna migać i wtedy sobie ustawiasz, nie? Powiedzmy temperaturę. No ja mam na trzydzieści pięć ustawione, tak? Na trzydzieści pięć i wtedy dopiero się włączają. No, powiedzmy zadałem czternaście sześć, nie? I mają się wtedy włączać, wyłączać. Jeżeli dam wyższą niż jest zadana tam, o, automatycznie się już wyłączyły, nie? Bo jest powyżej. Nie chodzą. Oprócz tego na zimę pstryczkiem wyłączam je, bo po co ma to w zimie chodzić, nie? Bezsensownie i wytracać. Nawet takie duperelki wytracają w jakiś tam sposób delikatnie akumulator. No i dziś założymy tego typu podobny wyświetlaczyk niby, ale to jest termometr. Termometr, który ma dwie sondy. I zrobimy sobie tak, że jedna sonda będzie w lodówce, będzie pokazywała nam temperaturę w lodówce, no bo często z ciekawości otwierałem lodówkę, miałem termometr, ten taki pistolet laserowy i sprawdzałem, ile ma lodówka po mojej modyfikacji. No i miała dwa trzy stopnie, gdy było na dworze trzydzieści trzydzieści pięć stopni. To wtedy wiatraczki tak no, wywalały to gorące powietrze z kampera, że super to się sprawdzało, ale mówię, chcę nie otwierać lodówki, nie sprawdzać na zasadzie takiej, więc zamontujemy sobie dodatkowy termometr podwójny. Jeden będzie pod kamperem, będę wiedzieć, jaka jest temperatura na dworze pod kamperem, bo chcę wiedzieć tak o, a nie w słońcu, czyli w cieniu, a drugi w lodówce. I kolejny wentylatorek będzie też montowany. No i tak jak widać, Podepniemy się tutaj pod dwanaście woltów lodówki i pokazuje nam temperaturki dwie. No i teraz musimy zrobić mały myk, bo ten włącznik będzie mi tu kolidował, więc zrobimy tak. Dwa włączniki, ten przesuniemy tutaj, tu damy dodatkowy ten i tu damy jeszcze jeden włącznik, tylko czy ja się tu zmieszczę? Chyba że ten przestawię tu, a ten dam tu.
No też tak można zrobić.
No dobra, trzeba to rozkręcić, rozrysować, powycinać. Dobra, demontujemy to wszystko. Trzeba to wszystko podemontować. Hmm. Nie ten śrubokręt. Ładny mamy zestaw śrubokrętów. To, to od Przemka wtedy co dostaliśmy.
Różowe. <laughs> No.
Kurde, no. Nie pasi. Jakby stąd, nie?
Mhm.
Jeden będzie od tego, drugi będzie od tego. Teraz trzeba się wziąć jeszcze za termometr. Wytrasować. Trzeba dobrze. No i tutaj zrobimy na tym otworze. No i kolejny otworek mamy. Przygotowany na termometr. Dzięki Madzi i jej nożycom. Madzia specjalistka.
Madzia, Madzia nożyco ręki.
Ta, mi by to nie wyszło tak. Ja bym pewnie to spierniczył. No.
Bo ty jesteś lepszy od dziur. <laughs> No.
A ty od kwadratów? Ja pierniczę.
To się nie dogina tych pierdolników z boku, żeby wchodziło?
Pierdolników. To znaczy jak dogina?
No tak wciska się.
No tak, ale one... Dobra. No i tak. Mała zmiana. Wentylatorki. Temperatura yy, zadana. Czyli to będzie temperatura, którą chcemy. Czerwona to będzie temperatura, która jest jakby nad lodówką. A tu będą czujniczki. To będzie temperatura w lodówce, czyli ona najlepiej tak będzie nie niebieska zimna. A ta będzie poza kamperem. I tak to będzie wyglądało. Jakby stąd, nie?
No.
Kolejnym usprawnieniem będzie tak. Nakładamy nową pastę pod radiator, bo ja raz kiedyś tam wymieniałem, ale miałem mało pasty, więc tylko ją tak liznąłem. Damy pod radiatorek, bo radiatorek daje albo wyciąga ciepło, albo daje zimno, nie? Zależy, gdzie ma pracować. I przymocujemy tutaj wentylatorek. Wentylatorek będzie w, podpięty pod tamte wentylatorki, więc będzie się włączał tylko wtedy, gdy będzie za ciepło i w ogóle lodówka będzie, powiedzmy, miała problem z tym. A po to ten wentylatorek tutaj, żeby zimno z radiatorów od razu wypychał na całą lodówkę, bo temperatura tutaj jest dużo niższa niż na przykład na dole, a wentylatorek będzie robił taką robotę. Wyczaiłem to na jednym filmie u kapitana przyczepy, jak tam pan pokazywał swoją przyczepę taką czterdziestoletnią i pokazywał, że właśnie ma ten wentylatorek w środku i jemu to fajnie się sprawuje, także my też to sobie zamontujemy i zobaczymy, jak to będzie działało. Zawsze można wypiąć, nie wymontować.
I tu jest taki patent. Ja to mówię, kiedyś czyściłem tutaj i dawałem trochę pasty, jakiej miałem. Miałem taką od komputera.
No i po co to metalowe coś jest?
To jest rurka.
No ale to ten, przecież to nie podpięte jest w żaden sposób.
A jak działa przy reflektorach, czy jak działa w komputerach, daje się radiator, żeby odprowadzał ciepło. Przykładowo, jeżeli jest gorąco, nie? To wtedy radiator daje, oddaje. A przy zimnie oddaje zimno w tą stronę.
Chodzi o to, że się z- zaziębia i jest zimne?
Ta, ta.
Aha, okej.
Ta rura jest zimna i oddaje to zimno, nie?
Aha.
Ale żeby oddawała jeszcze lepiej, wypychała, no to będzie wentylatorek. Tu masz zamrażarnik, widzisz, na zamrażarniku też jest radiatorek. To jest ta sama rura, ta sama świnka, tylko tu jest koniec jakby rury.
Mhm. Aha. Aha.
I tutaj mrozi. Ja drzwiczki ściągnąłem dlatego, żeby ten mróz jakby wychodził tutaj wszędzie, nie? E, więc było dlatego dwa trzy stopnie w lodówce. Ale drzwiczki sobie założymy, tu damy wentylatorek i tu będziemy mieli tylko mrożenie, a tutaj będzie to, co trzeba, nie?
Aha, kumam. Nie, nie wiedziałam, jaka zasada jest.
No taka jest zasada. To trochę jej nawalimy. Ale trzeba sobie usprawnić lodówkę, wiesz, nie sztuka jest pójść i wymienić lodówkę, kupić sobie za dwa i pół koła, nie? I tu jest patent, tu jest taka sonda. I tutaj wyprowadzimy się z czujnikiem. Z czujnikiem od tego, od temperatury. Czyli dziurka tu już jest.
O ile przejdzie czujnik, nie? Bo on ma taką...
Przejdzie, powiększymy dziurkę. A później się si- silikolnie. No i tu mamy ten drucik od tej sondy, co tam była.
Mhm.
Więc tutaj sobie mówię, powiększymy ten otworek, żebym mógł kabelki przełożyć wszystkie. Chociaż nawet chyba go nie trzeba powiększyć.
No właśnie tak patrzę i...
Zaraz zobaczymy. Trochę go. No i tu wyjdzie nam kabelek od czujnika do lodóweczki. Damy sobie go gdzieś tam, nie wiem gdzie. Tu gdzieś w połowie albo pod spodem. Także dzięki Piotrowi mamy wentylatorek. Ja miałem swoje, ale mój jeden padł, drugi coś tam. Także Piotr nam wspomógł, wsparł.
Ten Piotr, który, na którym, z którym byliśmy na wykrywaczu i na rybach.
Tak.
Może niektórzy kojarzą.
Także dzięki, Piotr. No. I zrobione. Pyk. Włączają się. Pyk. Super. Tylko mówię, temperatura jest teraz tylko taka pokaza- pokazowa. Bo tak to będzie tutaj trzydzieści pięć stopni i dopiero wtedy będą się włączać. To też już jest podpięte. Tu na dole czujniczek wychodzi.
No i teraz to poskręcać i gotowa lodóweczka.
Kolejną rzeczą, którą będziemy dzisiaj robić, to Marek będzie zakładał nową lampę ledową w miejscu, w którym potrzebujemy jak najwięcej światła, także zaraz zobaczycie, co dokładnie zrobi.
No i kolejną rzeczą, którą będziemy robić, jest to lampa. Lampę dostaliśmy kiedyś też od Przemka, od innego Przemka. I mieliśmy ją montować w łazience, ale plany się zmieniły, bo dostaliśmy takie te na sensor od jakiejś tam firmy, nie pamiętam co to była za firma, mniejsza z tym. No i zamontowaliśmy je tak na szybko, na sztukę, nie? Przed samym wyjazdem. Więc tą teraz będziemy montować tutaj, zamiast tej starej, klasycznej. Ona jest na ledach, co prawda na paskach, ale ta będzie dłuższa, będzie dawała więcej światła.
No, bo tamto to tak sobie.
No. No.
<laughs>
Dobra, bierzemy się za robotę. No i ta lampiołka tutaj, tak ona wygląda. No jeszcze ma kloszyk, taki przezroczysty, znaczy nie przezroczysty, mleczny. Teraz jest ściągnięty. Te lampeczki też nam fajnie się sprawdzają, bo jak na przykład szkoda nam prądu, czy cokolwiek, czy wieczorem chcemy mieć nastrojowo, no to tylko pyk, pyk. Ale one też wylecą stąd i przyjdą tutaj troszeczkę inne. No i w ich miejsce pójdą tego typu, też kupiliśmy je w Biedrze. Fajne są, bo nie trzeba tutaj naciskać całego tego, tylko są dotykowe w ten sposób, nie? I mamy cztery, dwie do sypialni i dwie tutaj. I jeszcze jedną taką żeśmy kiedyś dokupili też. To wszystko z tej samej firmy. Ona jest sensorkiem i pójdzie do szafy. I on się, no ona na ruch działa, nie? Albo jak ktoś chce, to sobie przełącza na, na ten. I tu sobie zrobimy włącznik. Taki. A tu damy to coś, nie? Tak myślę, będzie gicior. No i mamy dwie listy. Taśmy LEDowe. Obie ciepłe. Obie żeśmy dostali. Jedną od Przemka, drugą dostaliśmy od takiej pary. Oni byli z Nysy, z Opola. No dobra, mniejsza z tym. Także dziękujemy bardzo. Znowu się coś przyda.
No teraz tylko montaż.
No, tylko tą, tą na razie zamontujemy. Tej mi szkoda.
<laughs>
No. Lampeczka gotowa. Lampeczki dodatkowe. Wieczorne też. Fajne są. Tu jeszcze przyjdzie maskownica, że nie będzie tak walić po oczach.
No i fajnie, dużo światła daje.
No, jest lepiej.
Brawo ty. No i temat najfajniejszy, czyli będziemy się zajmować sypialnią. Jak wiecie, już sypialnię robiliśmy, ale znudziła nam się tam tapeta, także chcemy trochę koloru dodać i dzisiaj będę znowu tapetować sypialnię.
I co?
Najpierw zacznę od boku. Tutaj będzie mi łatwiej. Ja tutaj daj kawałek po prostu, żeby sobie zaszedł. A potem przykleję już takie prostokątne. Chyba będzie najprościej, tak mi się wydaje. No zobaczymy, jak to wyjdzie.
Także będzie kolorowo na ten sezon.
No, bardzo kolorowo będzie.
No przecież lubisz takie te i kolorki, i łapaczyki.
No. Ja lubię.
Jakaś pani przy jednym z filmów ostatnio napisała: dziewczyno, czemu ty wiecznie dupę gołą pokazujesz, a on ubrany? Ja nie wiem, jaki trzeba mieć zryty beret, żeby w ogóle... Ach.
Jak komuś jest ciepło, to jest rozebrany, jak komuś jest zimno, jest ubrany.
Ty siedzisz w kamperze, w kamperze jest dwadzieścia pięć stopni, ty z kampera nie wychodzisz, ja co chwilę latam, po to, po tamto, po owamto, a poza tym ja co chwila jestem chory, co chwila. Poza tym srowida przeszedłem w tamtym roku, później przeszedłem też jakiś syf, nie wiadomo co. E, do tej pory się cały czas męczę. I jestem taki, że tylko wyjdę, siądę na trawie i od ręki już ból kręgosłupa, ból kolan, e, chory. Więc te teksty, ja nie wiem, trzeba mieć niezłe siano w głowie.
Mhm.
A, nie chcę już gadać nawet na temat komentarzy niektórych ludzi, bo to po prostu ręce opadają. Widzicie, się tak zgrzałem w kamperze, że szok. No tu jest dwadzieścia pięć stopni. Mimo że na dworze jest chłodno.
No. Czasami jak chcemy się zagrzać, to przechodzimy do kampera.
No. Kamper to taka fajna, izolowana lodóweczka, nie?
Ale z drugiej strony właśnie też był ostatnio komentarz, jak ta, no teraz też może być taki komentarz, na temat nakładania kleju tapicerskiego w kamperze. Jeden pan nam napisał, że jest tapicerem i że popełniliśmy błąd, bo y, klej tapicerski wytrzymuje do sześćdziesięciu stopni. No i chciałam zaznaczyć bardzo wyraźnie, bo już nieraz o tym myśleliśmy, bo na przykład zostawiamy mawkę w kamperze i ona bardzo często lubi sobie przeskoczyć do szoferki, żeby tam siedzieć i ludzie widzą na przykład, że pies jest w upał w samochodzie. Kamper to nie jest normalny samochód. W normalnym samochodzie chwila, moment i jest po prostu ukrop. A w kamperze jest izolacja, więc w kamperze można sobie komfortowo siedzieć nawet jak jest trzydzieści pięć stopni, to w kamperze nie ma nawet trzydziestu, jest tam na przykład dwadzieścia sześć, więc jest niższa temperatura, także zwracajcie na to uwagę, na wypadek jakbyście chcieli komuś wybić y, szybę.
W kamperze. Tak więc znów robimy sobie dobrze w kamperze. Znaczy w sypialni. <laughs>
O, tu trzeba odkręcić ten.
Co tam jest? O, kubeczek.
No, na wodę, no.
O. Masz więcej pierniczenia się niż ja, nie?
Ale to tylko wiesz, co z, tym, z tymi brzegami, nie?
Tak?
Tak myślę. Czy mam nadzieję?
No ja zrobiłem lodóweczkę za ten czas, widzisz. I ten, i lampeczkę. Jeszcze mam troszeczkę tych takich robótek ręcznych do zrobienia przed wyjazdem.
Ja też.
Także, także jak ktoś chce, to zapraszamy do oglądania. A jednak zapadła decyzja, że odrywamy starą tapetę.
Okazało się, że nie trzymała się jakoś specjalnie mocno na alufoxie, no bo alufox jest takim niezbyt fajnym materiałem do klejenia.
No ale trzymała się, dopóki nie ruszyłaś.
Tak, no tak, no tyle dobrze, nie? No ale odchodzi łatwo.
Aha. No to widzisz. Alufoksik się spisuje, prawda?
No ba- bardzo fajnie.
Oj, przykleiła ci się do dupy, znaczy do tyłka.
O, to dupa. Dobrze. Yy... Ocieplaliśmy alkowę, dlatego że tutaj ciągło od niej. No i tutaj było okno. Wiele osób się dziwiło, że zakryliśmy to okno, po co przecież fajne widoki. Ale nie wiem, dla nas w ogóle nie jest fajne to, że nam wali po oczach, jak jeszcze śpimy.
Słońce.
No a w lecie wiadomo, że słońce wstaje wcześniej, więc to była do, dobra decyzja. A dodatkowo jest cieplej faktycznie w alkowie.
Od razu był upał. Co z tego, że była niby taka roleta z, z takim tym, z sreberkiem, jak to nie zdawało egzaminu. Wystarczy okno boczne, jak ktoś chce mieć ten yy, przewiew, otwiera sobie górne i otwiera sobie boczne.
No, koniecznie.
A jak chcesz się przed słońcem ukryć, zamykasz górne, zamykasz boczne, zasłaniasz roletę aluminiową i masz chłodno. Nikt się nie musi kisić przecież w alkowie. Ciężko się tak klei na taki butapren?
No, wiesz, łatwiej naklej, który się nie łapie od...
Ja nie umiem kleić na butapren, nigdy nie kleiłem. Nie kręci mnie ten klej. Mogę go wąchać jedynie.
<laughs>
<laughs> Żartuję. No i, no i ja miałbym to robić. Oj nie. Dla mnie jest tam za gorąco. No i tak sobie nie. Nie jest ciasno, ale sobie
Do, do spania może być, ale do poruszania się jest ciężko.
zależy jakiego poruszania. <laughs> Jakie wywrotki robisz?
<laughs>
No i Madzia robi nasze gniazdko, szykuje. A tutaj po godzinie czasu w lodóweczce trzy stopnie. Także będzie pewnie jeszcze mniej. No. I dzięki właśnie wentylatorkowi, który w środku śmiga i fajnie wymusza termoobieg. Czujnik jest tu na dole. Znaczy na dole, prawie na dole.
No i trzy stopnie już są. Tu jeszcze nawet lodu nie ma nic. Da się? Da się. No i co, koniec?
No. No nie do końca wyszło tak jak chciałam. Ciężkie jest klejenie tym klejem. Nie jestem z niego zadowolona, źle mi poleciliście. No ale jest zrobione i się, myślę, będzie trzymać. Możecie ocenić i skrytykować też możecie, ale mam to gdzieś. Ha. Aha, żeby nie było, że to ja wymyśliłam, żeby ta tapeta pastelowa była w sypialni, to Marek wymyślił, żebyście nie pisali, że biedny Marek musi teraz w takiej cukierkowej sypialni spać. To był jego pomysł, nie mój. Teraz ja jestem taka biedna.
<laughs> Ale mnie sprzedałaś. <laughs>
Wszystkie prace zostały zrobione. Nie wiem, czy coś jeszcze do roboty zostało w kamperze, bo to Marek cały czas wymyśla, co nowego ulepszyć. Jeśli się film podobał, to zostawcie komentarz, lajka. Jeśli nie subskrybujesz, to subskrybuj i zapraszamy na kolejne nasze filmy.